Budżet Obywatelski w Warszawie ma już dziesięć lat. To tysiące pomysłów i setki zrealizowanych projektów na Targówku. Budżet Obywatelski to liczne nowoczesne place zabaw.
Cieszę się, że powstają takie miejsca, na których dzieci mogą aktywnie spędzać czas, rozwijać się, integrować z rówieśnikami, spędzać czas z rodzicami, a nie tylko być przed komputerem.
To również wyposażenie bibliotek.
Nasza biblioteka bierze udział w budżecie obywatelskim od pierwszej edycji. Książki, które są w naszej bibliotece, w większości zostały zakupione z budżetu obywatelskiego i nasi czytelnicy chętnie z nich korzystają.
Budżet Obywatelski to prawie sto projektów dotyczących zieleni miejskiej. Ścieżka edukacyjna w Lesie Bródnowskim, nowe drzewa i kwiaty, park kieszonkowy czy park biegacza w Parku Bródnowskim. To również miejsca dla czworonogów.
Cieszę się, że jest takie miejsce tutaj na Targówku, gdzie możemy wypuścić po prostu pieska, chwilkę odpocząć i wiemy, że nam nie ucieknie, że może się tutaj poczuć bezpiecznie.
Projekty inwestycyjne i społeczne jak tężnia przy Domu Kultury Świt i Jadłodzielnia. Murale z patronami szkół i ulic Targówka. To również uwielbiane przez młodzież skateparki. Dzięki budżetowi obywatelskiemu mieszkańcy mogą korzystać z coraz lepszej infrastruktury ośrodka sportu i rekreacji i darmowych zajęć w całej dzielnicy.
Bardzo się cieszę, że z budżetu obywatelskiego finansowana jest taka gimnastyka dla mam z dziećmi. Dzięki temu, że jest tutaj opieka dla dzieci, to jest dla nas jedyna szansa, żeby poćwiczyć.
Budżet Obywatelski to bezpłatne pływanie na pływalni Polonez. Z budżetu obywatelskiego sfinansowaliśmy remont szatni i natrysków, szlabanów parkingowych oraz uwielbianej przez gości pływalni studwudziestometrowej multimedialnej zjeżdżalni. To także oszczędne oświetlenie miejskie, iluminacje świąteczne i lodowisko, które stało się hitem wśród mieszkańców. Na Targówku, dzielnicy, w której zaczyna się Warszawa, projekty, które powstały w ramach budżetu obywatelskiego, wpisały się w przestrzeń miejską i codziennie służą mieszkańcom.
Dzięki, że głosujesz razem ze mną.
Dzięki, że razem ze mną zgłaszasz projekty. Dzięki, że wspólnie możemy z nich korzystać.
Dobre pomysły dla Targówka zaczynają się od Ciebie.